System poprosił nas o włożenie nośnika z grą. Ja mam pod ręką Sackboya. Kontynuuj bez dysku. O nie. Czy wyczai mi go tradycyjnie? O, wyczaiło. Dobra. Strefa czasowa, to się zgadza. Zatwierdzamy. Niskie zużycie energii, zoptymalizowane działanie i niestandardowe. Wiecie co, dam na zoptymalizowane. Licencje. Ok, użytkownik 1. Będę musiał sobie zmienić nazwę na po prostu RETROSEKTOR. Gotowe. Damy tylko ograniczone dane. Albo nie, aktualizuj później. Póki co nie jestem zainteresowany aktualizacją. O, i mamy Astro Playroom. Darmowa gra, czy też demo technologiczne. Możemy w to z miejsca zagrać. Fajnie, że coś dołożyli. Sklep Astro's Playroom, galeria multimediów, dysk w formacie PlayStation 5. Serio? Aby zagrać w tę grę, zaktualizuj oprogramowanie systemu.